Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, doszedł, jakby to powiedzieć, takie dwa questy. U Tomaszka z Ithan jest dostępny sklep. No i można korzystać. Zrobiłem pierwszy quest. Drugi jest u Migolan i u Bigulanki, czy jak to się mówi, ona jest tutaj, ale zagadka jest trudna, więc coś się uda, no to dam wam znać. Wybieramy tą drugą opcję u Benka. I nam tam opowiada, że jego zabawki zostały skradzione, znaczy zabawka. I chce, żebyśmy, i chce, żebyśmy pomogli mu ją odnaleźć, żeby jego mama nie była wściekła. I mamy iść do Zdzisia. Zdzisiu jest oczywiście wtornek, jeśli się nie mylę. Dobra, do Tornek. Dlaczego do Zdzisia? Ponieważ właśnie nasz Benek podejrzewa, że to on ukradł mu zabawki. I po prostu mamy go, jakby to powiedzieć, zmusić, żeby się przyznał, że to on zrobił. Ale będzie taka prawda, że oczywiście nas, naszemu Zdzisiowi także zniknęły zabawki. W sumie to jest stara piłka, on mówi, że nikt by jej nie chciał, że nikt by po prostu nie ukradł. I teraz musimy iść do Benka, opowiedzieć mu, że to nie on. A także, że też stracił swoją piłkę. I potem ten Benek zaczyna rozmyślać, że to któryś z jego kolegów to właśnie zrobił. Jezu. Karkahan? No, może bym... Szkoda, że nie poszłem na Dzień Dziecka, bo fajnie było, <laughs> że tak to ujmę. Fajnie jest. Dużo grill i takie inne, ale przy ogrodzie sobie posiedzę, a co? I mówimy, że właśnie Zdzisiu jest niewinny. Rysio. Dobra, musiałem coś zrobić. I Rysio jest w zajeździe u Makiny. Oczywiście w Ithan. Ile mam w ogóle pingu? No, trochę coś tam. Ile mam interneta? Astapon. No, problemy, które mam z modemem. Ale dobra. Na szczęście mam dwa internety, więc mogę sobie połączyć z jednym i z drugim. Więc to dla mnie problemu nie będzie. Wbijamy oczywiście do zajazdu. Tu znajduje się Zdzisiu, yy, Rysiu, sorry.
Ja mówię, że ktoś mu schował zabawki, że właśnie Benek i inni także ich zgubili. I teraz spróbuję dowiedzieć się, czy innym dzieciom także zniknęły zabawki. Więc teraz może pójdziemy sprawdzić, ale myślę, że to będzie Igor. Dobra, myślę, że to będzie Igor. On nam mówi, że właśnie zgubił takie klocki, dla niego to ma duże znaczenie, gdyż dostał je od babci. I musi porozmawiać z Mizią, ponieważ podejrzewa, że to właśnie zrobiła to ona, ponieważ chcieli je przyjąć do drużyny w piłce nożnej. I może po prostu zrobiłem psikusa. Więc ona znajduje się w Karkahan. Wcześniej była tutaj śmieszna sytuacja, bo ona była tu, ale tutaj łaziłem tak szukałem, gdzie ona jest. A poza tym juniorowi brakuje tyle procent, żeby używać te strzały, żeby potem nie kupywać tych, bo one są drogie. W Nithal oczywiście można je kupić, ale te są dobre i mi po prostu tyle tych strzał leci, że... Dobra. A! Znaleźliśmy Mizię, ale nie wybieracie trzecią opcję, bo na ty będzie wołała mamę i będzie taki dialog, że ona się coś tam bawi i będziecie musieli poczekać od trzech do pięciu minut, więc druga opcja. I ona tam mówi, że ją nie chcieli przyjąć i miała po prostu taki plan, żeby im związać buty, sznurówki przy butach, tak żeby po prostu nie mogli ich rozwiązać. No a potem po prostu, żeby polała to klejem. Dobry sposób nawet. No i teraz wrócimy do Igorka, opowiedzieć mu o wszystkim, że to nie ona. I przy okazji powiemy, żeby się zastanowili nad tym, żeby po prostu ją przygarnąć, żeby nie spodziewali się jakiegoś tam psikusa od niej. Dziesiąta już jest, kurde. Tak szybko? Trzy godziny siedzę przy kompem. Przy komputerze, kurde, no dziwne trochę, ale dobra. Zacznijmy się questem. Dobra, dajmy mu znać. Benka. No i idziemy do Benka się zapytać, czy on coś zrobił, że właśnie zabawki pozabierał jakaś, jakaś siła nieczysta, albo nie wiadomo co. Propos, dużo osób ma ze znalezieniem zabawek. I właśnie za chwilę pokażę, gdzie one będą. Szczerze nie wiedziałem, że to będzie po prostu, a może tu se kliknę i proszę bardzo. Dobra.
Panie Benek. Benie, musimy poważnie porozmawiać. I on mówi, że był grzeczny, że próbuje być i że nic nie zrobił i mamy iść do Helmerka. I znajduje się oczywiście on w Wonach Zbóż, czyli Stornek dołem zbóż. I od razu znajduje się tak trochę u góry przy wejściu. I no, szczerze trochę poszłem za daleko, bo nie sprawdzałem na mapie, gdzie może być. No ale myślę, że questa zrobiłem tam w dziesięć minut, nawet nie. Nie no, trochę zrobiłem więcej. I on mówi, że ma zabawkę i że mnie odda. I coś tam mówi, że każdy chce zabrać mu zabawki, że jej po prostu nie odda. No i po prostu opowiada nam o jakimś stworku, który, który obiecał, że nie zabierze mu zabawki, jak nie powie. My chcemy się dowiedzieć, kto to zrobi, ale nie powie i w końcu oczywiście mówi. Co się ścinało? Sorki. Powiedział, że to był jakiś zielony stworek. Oczywiście to jest heros eventowy. I zaczął oczywiście mówić dopiero jak mówimy, że wszystkim dzieciom zniknęły zabawki, jakby się czuł, jakby muza ukradli, chciałem już przeknąć. Na południowy wschód. A, w większości osób idzie tu. A tu nie, nie musicie szukać, bo tu nic nie będzie. Też tak zrobiłem. I pytanie pewnie byście chcieli zadać, gdzie ja idę? Cóż, idę sobie tu, do starych ruin. Jak znajdziecie zabawki, które już wiadomo, że tam są zabawki, no to musicie je potem odnieść. No i oczywiście będzie takie coś, że nie będziecie musieli ich rozdać, dostajecie od razu nagrodę. Więc zabawki są tutaj. Kłoda. Siadamy. No i pochylamy się. I po prostu znaleźliśmy worek z zabawkami. I teraz musimy iść do... do Benka, tak? Benek, dobra. Tylko ciekawe, czy Benek odda. Szczerze nie wiem, jakie jest um, rozwiązanie zagadki, bo nie za bardzo tak trochę to wiem. Dużo osób chyba questa nie zrobiło, bo w większości nie wie, gdzie są zabawki, ale spokojnie, ja to znajdę.
Chciałem się teleportować do Karkahan. O. I Benek będzie sobie tutaj siedział spokojnie na ławce. Mówimy mu, że znaleźliśmy zabawki. Złapaliśmy złodzieja, ale zwiał, ble, ble, ble. Dobra, oni widzieli złodziejka. Coś tam, coś tam i otrzymujemy nagrodę. Jest oczywiście zwój teleportacji do Karkahan. Nawet fajna nagroda. No i może będzie jutro kontynuacja jakaś. Ja to weszłem, bo chciałem wam jeszcze coś pokazać. Dobra, tu jestem, chyba z questa, nie? Co kogoś tam zabił. Kojarzysz tego questa? I tu jest właśnie migulanka. No i tu będzie takie coś. Lubisz go ty i lubię go ja. W dzieciństwie często przy nas czuwa. O kim mowa? Nie wiem. Rodzice, tata i tak dalej. Nie działa, zabawki, szczęście i tak dalej. Tak dalej. Przy nas czuwa. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, napiszę kod i tyle. Dobra, jak po prostu znajdę jakieś rozwiązanie, to dam wam po prostu znać. No i do zobaczenia po prostu w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że szybko po prostu się rozwiąże ta zagadka. I być może będzie po prostu wstępem do jakiegoś questa. Choć bardzo bym tego chciał. A jeśli nawet nie, no to przy rozwiązaniu była bardzo by nagroda ciekawa, nie taka jakaś nudna. No i do zobaczenia.